Cześć, witajcie w trzecim vlogmasie. Do świąt zostało 16 dni i najwyższy czas zapakować prezenty. Nie ma tego wiele, no ale trzeba to zrobić w końcu kiedyś. Kiedy jest lepszy dzień niż teraz. Mam nadzieję, że będziecie słyszeć mnie papier szeleści i nie jest to dobre połączenie, pakowanie i gadanie. No ale będę próbowała jakoś tutaj to dzielić. Nie będę Wam pokazywała, co dokładnie pakuję, no bo część osób, które mam zamiar obdarować, ogląda moje filmiki. Nie wszystkie, ale część tak. Co mogę Wam pokazać? Mogę Wam pokazać misia, którego kupiłam. Tak, kupiłam niedźwiedzia. Zostawię Wam linka na dole, jak można kupić niedźwiedzia. Aha, no i będę jeszcze malować takie małe karneciki dla moich przyjaciółek do ich małych paczuszek mikołajkowych. Oczywiście pomaga mi Tesla. Nie dostałam ostatnio wstążki takiej, jaką chciałam. Wszystko takie się wydaje plastikowe i brzydkie. Natomiast mam ten sznurek, który jakiś czas temu zamówiłam sobie. Jakbym tylko znalazła jego końcówkę, to by było super i on na pewno będzie fajnie wyglądał, bo papiery, które mam, są raczej takie na bazie papieru z recyklingu, więc mają taki szary kolor, więc... Jezu, gdzie jest? Dobra, się będę przejmować. Kiedyś prezenty pakowałam głównie w torebki takie prezentowe. Natomiast wydaje mi się, że prezent zapakowany w papier jest jakoś tak bardziej, mam wrażenie, że jest od serca. Trzeba powiedzmy jakiś wysiłek włożyć w to pakowanie. Nie mam jakiegoś specjalnego patentu.
Kupiłam jeszcze w Tigerze takie karneciki do prezentów i będę je własnoręcznie malować. Pewnie mogłabym po prostu sama je zrobić z kartonu, a Tiger nie jest najlepszym sklepem do kupowania. Natomiast też jestem zwolenniczką równowagi i ogólnie w Tigerze nie kupuję za często, więc wydaje mi się, że to nie jest jakiś dramat, żeby tam kupić raz na tak zwany ruski rok, chociaż nie wiem, czy to jest poprawne teraz, żeby tak mówić. W każdym razie tak, będę sobie malować. W ogóle mam taki plan, że na tych kółeczkach chcę namalować takie małe jemioły, wiecie, zwisające z sufitu. To wcale nie jest takie łatwe, ja też dawno, dawno nie malowałam. Lubię ogólnie malować akwarelami, tak bardziej dla relaksu, dla samej siebie, natomiast dawno tego nie robiłam. Trochę wyszłam z wprawy i dlatego troszkę sobie próbowałam przypomnieć. No i te moje pierwsze próby trochę takie wyszły bohomazy. Natomiast pokażę Wam, jeżeli chcielibyście na przykład zrobić coś takiego, o tu choinkę namalowałam. Jeżeli jesteście chętni, to pokażę Wam, jaki jest prosty sposób na namalowanie jemioły, bo ja zanim do tego doszłam, zajęło mi trochę. Ała. No więc, jak widzicie, moje próby malarskie zaczęło się od tego i potem szło coraz lepiej, coraz lepiej. Metodą prób i błędów. Ta chyba mi się najbardziej podoba. I cały myk polega na tym, że jemioła jest po prostu to taki bukiet do góry nogami. Więc nie malujemy jej tak od razu, jak ona wisi z sufitu, tylko po prostu maluję ją jak zwykły bukiet kwiatów, a w tym akurat w miarę jeszcze mam jakąś wprawę. No i najpierw <laughs> Tesla, nie wąchaj kleju. Że najpierw maluję tą główną gałązkę, a następnie te boczne takie najbardziej, żeby też nadać kształt. No i maluję te gałęzie, które są pomiędzy. No i potem wiadomo, że jemioła ma takie podwójne listki. Tesla, nie pij wody z farby. Ej! I zaczynamy od początku.
Czy to wygląda jak jemioła? No nie wiem. Może wygląda jak jemioła? Mikołajkowe małe paczuszki. Jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Tutaj jeszcze na odwrocie napiszę też życzenia. Tak, Teslinku, najbardziej Ciebie kocham. Najbardziej.